Cześć, witajcie kochani widzowie w kolejnym odcinku, piątym wreszcie Alana Wake'a. Zapewne się zastanawiacie, co robi tutaj wrak samolotu. Od razu wam powiem, że to nie moja wina, ja nie miałem nic z tym wspólnego. Naszym zadaniem wciąż jest wydostanie się z tego strasznego lasu i mam nadzieję, że po prostu wkrótce dojdziemy na sam koniec tych głupich wędrówek po lasach, bo jak wiecie, ja ich nie lubię. O, o.
I had heard the plane fall. It made no sense.
O.
It was clear that it had just fallen here, but it was very old and obviously hadn't flown in decades. Looking at it sent a shiver down my spine.
Okej. Co ja mówiłem? Już zapomniałem. Strzałka pokazuje, że mamy iść w tym kierunku. Ale ja mam ochotę zbadać jednak ten wrak samolotu, więc może coś tam znajdziemy jeszcze ciekawego. O! Pieprzone kruki. Zapomniałem o tych krukach. Słyszycie to oddychanie? Tutaj coś jest, kurde. Może tutaj na samej górze? Wow, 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 wow! To nie było dobre. Fuck's sake. Ale jaja. Ja wiedziałem, że to się tak skończy. <laughs> Ale wciąż szedłem tam. Bez sensu. To coś się pokazuje. A! Plama. Dobrze ją zauważyłem. Trzeba niszczyć wszystkie plamy atramentu. To były strzałki, one coś pokazywały. Zapewne coś tam było na samym końcu. O, tam jest coś. Da się tutaj wskoczyć? Da się. Bla, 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 bla. Tak, to będą torcze. Jest dobrze. Secret found. Yeah. No otwieraj, dzieciu, co? Znalazłem racę, więc już mam 8. Coś jeszcze? I kto tutaj cały czas tak dycha? Ja wiem, że ma być klimat w grze, ale kuźwa, aż moim kosztem, aż takim kosztem mojego życia. Ja jestem człowiek młody, ja chcę jeszcze żyć długo, bez siwych włosów, a po prostu co chwilę coś mi dycha tutaj w tej grze pieprzonej. Strach. Strach. Dobra. Idziemy tam, gdzie pokazuje punkcik na mapie, czyli w tą stronę. Przez wypieprzone drzewa, chaszcze, kamienie, głazy, whatever. Dobra, idziemy. Się cały czas rozglądam. O! Kolejna raca. Raz nigdy mało. Jeśli dobrze pamiętam, rzucało się pod środkowym przyciskiem myszy, no ale to się okaże w akcji. Zaraz coś mnie napadnie. Ja wiem, że się coś zaraz stanie. O! Kuźwa, szczech. Da, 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 da.
No przeładowuj. Ła, dostałem toporkiem. Kuźwa, no. Dlaczego nie może mieć jakiegoś Desert Eagle albo coś w stylu nie kamikaze, tylko Uzi. <laughs> Ła. Jeszcze, kuźwa, jeepie. No i poszło prawie 15 naboi, jeśli nie więcej. Tragedia wręcz. Dobra. Kto to rzucił? Ła! Ja pierdolę. Tu jest jeszcze jeden, tak? Tam. Wow, wow, wow. Skąd oni biorą tyle tych toporków? Na jakiejś wyprzedaży je dostali albo coś? Kuźwa. Zostajesz drwalem, dostajesz od razu 30 toporków w zestawie. Just in case gdybyś gubił. Not good. To jest jakiś safe? Nie, co to jest? Punkt zapisu. Punkt zapisu? Jest, jest dobrze. Zawsze to jakiś progres. Weźmiemy amunicję do karabinu i rewolweru. To wciąż ta paskudna muzyczka w tle. Się chwilę rozejrzę tutaj, może coś znajdę akurat. Zapewne znajdę ciecie, kuźwa. A, pierdolić to. Najwyżej będę musiał się wrócić po jakiś maszynopis albo naboje ukryte gdzieś w chaszczach. Przejdziemy powoli po tej kłodzie. Aczkolwiek chyba nie muszę po niej iść. A, prawie spadłem. No nie mówcie mi, że ja muszę iść tam. Nie, do wody nie. Muszę iść tam. Kuźwa. Zeskoczymy. Ła! No, to jednak nie było rozwiązanie dobre. Dobrze, że jest zapisana gra niedaleko. Jeszcze raz idziemy. Strzałka pokazuje, żeby iść tędy. A, tam jest domek jakiś. Tylko jak tam przejść bezpiecznie, bez zabijania siebie? Tędy? O, coś tutaj do góry jest, chyba termos. Tak, termos. Kolejny do kolekcji. Który to już jest? 10, 15, 20? Ktoś to liczył? Ktoś pamięta? O, może tutaj się da przejść. Wygląda jak jakaś ścieżka w lesie. Tak. O, pa, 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 spierdalać!
Włóż baterię, szybko. Przydałby się jakiś granat, kuźwa. Albo bazuka. Kurde, tak jak leżę teraz, przecież normalnie ja bym podszedł do niego i z buta, kurde, trzasnął mu. Ale nie, musiałem przeładować, bez sensu. Przeładuj ten rewolwer. A, jeden nabój mi został, zajebiście. Co to jest? Konewka. Ja chcę jakąś amunicję. Bezpiecznie po tych kładkach, bo ja mam tendencję do spadania po takich rzeczach. Ups. Dobra, jest save point, jest dobrze. Tam się nie da iść, tutaj zamknięte, trzeba iść do góry. Bla, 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 bla. Boże, jaki on powolny. Łapak. Wow, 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 kuźwa. Kuźwa, no. <laughs> Tego się akurat nie spodziewałem. One more time. Alan, teraz mnie zawiedź. Trzeba skakać jednak. Szybko, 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 szybko. Wow, wow, wow. Je, je, je. Wow. To akurat nie spadło do wody, jest dobrze. Zeskoczymy te pudło niżej, co? No. O, jest wejście. Jak ninja, kurde. Dobra, tutaj nie ma żadnych naboi. A przydałaby się. Co to? Śnieg? Nie, kurz. O, jest amunicja. Ile? 24. Wow. I like it. To kolejna plama. Bye bye. Pamiętam, że ja byłem młody, to można było kupić takie specjalne flamastry. Jak byłem młody, kuźwa, jak chodziłem do szkoły. Flamastry, które wystarczy przejść po atramencie i atrament znikał. Kiedyś napisałem takim specjalnym długopisem kartkówkę z matematyki i zanim mi wykładowca, właściwie nauczyciel oddał tą kartkówkę, to cały atrament prawie wyparował. Także kartka była prawie biała, no ale na szczęście on zdążył ją poprawić i udało mi się znaleźć przedmiot. O, mogę kopnąć. Oh yeah! O, winda! Aha, to można przeskoczyć. Dobra, ale zobaczymy, co jest na dole.
Tak, więc niewiele brakowało, abym oddał <laughs> nauczycielowi pustą kartkę. O, kolejna kartka maszynopisu. Skoro mówimy o kartkach. Aj, się ufa tym zdobyczom techniki. Pisaki, jakieś pióra, które da się wymazywać. Uff. Shift. Yo! This is how we do it. Tylko Charlie i Alan Wake tak potrafią skakać. Jakby ktoś pytał. Yeah. Kolejne zniszczone. Tutaj coś jest. O, kolejne race. Coś ostatnio mi nie pomagały, no ale dobrze je mieć niż nie mieć, co nie? Tutaj dupa. Trzeba skakać gdzieś, albo coś. O, można da się dojść. O! A, nie myślałem, że coś tu jest, to trzeba się wspinać. Wspinałem się w takim razie. Nie wygląda to zbyt bezpiecznie. Tutaj tylko pieprzony kruk. O, fuck sake. Powinien być tutaj jakiś tryb dla ludzi strachliwych i starszych, że po prostu pojawia się jakiś znaczek na planszy, kuźwa, na planszy, na monitorze informuje, że zaraz się coś stanie. Aj, byłoby dobrze. O, już wyszliśmy? Ej. Wow. Ja pójdę przy ścianie, just in case. The darkness. Puh! Spróchniałego drewna, no. No dalej. Alright, yeah. The darkness, co? Where's her face? What? Bez sensu. A twarz jego żony, czy co? To byłoby trochę dziwne. A w tej grze jest wszystko możliwe. No, karabin myśliwski. Kolejne naboje, już mam 10. Ale zmienimy sobie na rewolwer. Zachowamy to na później. I jumping puzzle. Niczym w Minecrafcie. W kuźwa spadłem. O! Strona maszynopisu. Znowu trzeba wyjść tędy. Bam, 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 bam. Jej! Achievement unlocked. Skakanie po skrzyniach. Się szybko tutaj rozejrzę, czy może czegoś akurat nie ma. Jakiejś amunicji. No niestety nie, bieda. Coś tu się świeciło? Nie. Szkoda.
Kolejna skrzynia. Nie da się jej otworzyć. Nie da się schować tam żadnego młotka, ani kilofa, niczego. Uuu. Skrzynka z nabojami, co? Alright, amunicja. Nie, jest amunicja, jest super, jest super. Musimy iść do góry, tylko ja chcę tutaj jeszcze zbadać ten fragment. To dość ciekawie wygląda. Kłody drewna. Pasjonujący widok. Tutaj nie da się wejść, nie da się wejść. Jest coś tam? No niestety nie. Mam aż ci los. Dobra, idziemy do góry. Wo, pierdalaj! Ty, świnio! Świniaku nie my... Ej, dostałem z beczki. Da się go jakoś tak... Alright. Ja... Kuźwa, no. Ty też dalej, lecz się, lecz się. Je! Kuźwa! Ten tratuje. Jeszcze raz, no. Uff. Kuźwa, te pieprzone kłody drewna i ta beczka, co na mnie spadła. Ciekawe, czy tam było piwo. Bo jakby tak, to mi się wrócić można nawet. I cały czas ze sobą targał. To jest jakiś pomysł. No ja na pewno bym tak zrobił, nie wiem jak Alan. Pod tym względem się różnimy. On lubi piwo, znaczy on nie lubi piwa, ja lubię piwo. Wraca! Baterie? I amunicja? Oh yeah! No, widoki tutaj mamy ładne. Uff, szkoda, że nie ma aparatu. Campgrounds. Z buta. Yeah! O kuźwa, drzewo spadło. Uff. Tutaj nic... Gdzie on jest? What the fuck? No ludzie, no dajcie kuźwa mi spokój święty, co?
Da się tędy wyjść? No oczywiście nie da się. Chyba czas użyć moją szczelbę. No chodź tutaj, chodź, chodź. Cwaniaczku. Bierz światło. Ech. Ludzie, no, ale on jest odporny na te naboje. Yeah, right, alright. Kuźwa, no. Mógł chociaż tą piłę motorową zostawić. Good stuff. Dobrze, mam dużo naboi. Tutaj mi zostało 9, tam 25, 7 rac. Coś czuję, że jesteśmy blisko wyjścia z tego pieprzonego lasu. Powietrze się zmieniło tutaj, już nie jest takie super rześkie. Zwiedzimy sobie, co jest do góry. Jakieś tutaj malunki na ścianach, jakieś indiańskie, azteckie albo ufockie. Właściwie takiego słowa nie ma jak ufockie, no ale pieprzyć to co? Alright. Tam trzeba iść do góry. Campgrounds, dobrze. Biegiem, biegiem. Nie ma się co opierdalać. Trzeba wrócić do miasta i stejki wpierdalać. Elderwood National Park. Good. I misie! Ej, ja mam komórkę.
Barry?
<laughs>
Stay out of sight. I'm on my way. Don't open the door. What am I, crazy? Stay hidden. I'll be there soon. Just make sure you keep the lights on.
Dobra. To ja w tym miejscu się pożegnam. Ja już troszeczkę zgłodniałem. Trzeba zjeść jakiegoś steaka w realu. Do zobaczenia w następnym odcinku numer 6 Alana Wake'a. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Cześć! Hello, bye bye! Bye!